Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz ze Squaber kropka com. Zapraszam na nasze spotkanie z Giełdą Papierów Wartościowych w Warszawie, dzisiaj w troszeczkę innej formie, ale dzięki temu też może trochę więcej będzie widać. Jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, mamy pokonanie nowego szczytu. W zeszłym tygodniu rynek bardzo ładnie rósł do dwóch tysięcy czterystu punktów, teraz jesteśmy już powyżej. Jeżeli spojrzeć na to trochę w szerszej perspektywie czasowej, no to zaatakowaliśmy już takie poziomy, które były widziane ostatnio dobrych kilka lat temu, bo tutaj ostatni raz cena była na takich poziomach w dwa tysiące osiemnastym roku, no i otworzyła się teraz droga pomału do dwa tysiące pięćset punktów. Warto jednak zauważyć, że tutaj w tych poziomach pojawiła się duża aktywność inwestorów. Tu niestety to nie napawa jakimś ogromnym optymizmem, zwłaszcza jeżeli pojawi się spadek poniżej dwa tysiące czterysta trzydzieści punktów, wtedy można by było znowu rozpocząć korektę, chociaż warto zauważyć, że na rynkach międzynarodowych mamy raczej powrót pozytywnego sentymentu. Giełdy w Stanach Zjednoczonych, Nasdaq obronił poziom czternaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt, no i teraz wybicie powyżej piętnastu tysięcy punktów otworzyłoby drogę do pogłębienia tej fali wzrostowej w kierunku piętnaście tysięcy sto sześćdziesiąt siedem. Wybicie tego poziomu byłoby bardzo znaczące. Na niemieckim DAX-ie również sentymenty się poprawiły. Zauważmy, że rynek obronił piętnaście tysięcy punktów i od kilku dni rośnie bardzo systematycznie, chociaż przy trochę mniejszym wolumenie. Niemniej jednak piętnaście tysięcy trzysta punktów jest dzisiaj pokonywane, co otwierałoby drogę do poziomu piętnaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt. Na S and P pięćset tutaj na wykresie dziennym też warto zauważyć, że rynek nie spadał poniżej cztery tysiące trzysta dwadzieścia, czyli poniżej tego dołka, co też napawa pewnego rodzaju optymizmem. Wszystko się wydarzyło na overbalansie tutaj porównywanym do tych korekt tutaj, tak? Czyli generalnie jedyna, jedyne kolejny overbalance, który można by było testować, to jest poziom cztery tysiące sto pięćdziesiąt siedem, ale na razie wygląda na to, że rynkowi jednak starcza siły do tego, żeby próbować odrabiać. Tutaj bardzo pozytywnie zachowuje się miedź, która w końcu wybiła ponad dziewięć tysięcy siedemset dolarów, co zm-, pomaga jakby K G H M-owi, o którym dzisiaj też zaraz powiemy, i jest wskazówką na to, że sentyment risk on się pojawił ponownie. To wszystko także i na ropie jest widoczne, gdzie wspieramy się coraz to wyższymi szczytami. Przypominam, cena ropy jest bardzo inflacyjnogennym, podobnie jak zresztą gaz naturalny tutaj instrumentem, co powoduje, że mamy przede wszystkim presję inflacyjną, ale z drugiej strony te instrumenty rosną wtedy, kiedy mamy oczekiwany wzrost gospodarczy, chociaż tutaj w przypadku energetyki, i tutaj od razu zapraszam, będę miał okazję wygłosić swój, swój wykład na X T B Investing Masterclass dwa tysiące dwudziesty pierwszy na temat właśnie sektora energetycznego, zmian, które tam mają mieć miejsce, które następują.
Będę miał okazję przedstawić też, czego się spodziewam po tym rynku i na jakich rynkach moim zdaniem warto się pozycjonować, bo te wyzwania energetyczne świata, czyli E T F-y, które można wykorzystać i surowce, które mogą drożeć, to są rzeczy, które moim zdaniem będą bardzo ważnym czynnikiem inwestycyjnym w tym bieżącym i w tym kolejnym roku, bo transformacja energetyczna nadchodzi. Ona już trwa, ale jakby to nie jest jeszcze za nami. Zresztą uran ostatnio znowu ruszył na północ, spółki wodorowe znowu się budzą, a właśnie gaz, ropa to są rzeczy, które powodują, że te technologie odnawialnych źródeł energii stają się jeszcze bardziej rentowne. Więc pomysłów jest dużo, zmian jest dużo i problemów jest dużo i o tym wszystkim powiem właśnie na X T B Masterclass, Investing Masterclass, które odbędzie się już w piątek dwudziestego drugiego października. To jest konferencja bezpłatna online, więc serdecznie zapraszam do zapisów. Link znajdziesz na pewno w opisie lub po prostu wpisz Investing Masterclass. Natomiast wracając do wykresów, to na ten moment gaz obronił tak naprawdę ten overbalance, dlatego że były tylko cienie poniżej, chociaż overbalance troszeczkę wcześniej należał, tak? Tutaj i ten byłby wybity. Tutaj został obroniony, więc tutaj cofam, faktycznie naruszyliśmy ten overbalance dość znacząco i wtedy, kiedy rynek wróci ponad pięć osiemdziesiąt, miałaby szansę tutaj powrócić ta presja popytowa mocniej, więc warto o tym pamiętać. A przypominam, gaz wszedł w strefy, gdzie do tej pory od dwa tysiące dziewiątego roku zazwyczaj znajdował opór, a jest to strefa przeważnie bardzo emocjonalna, więc trudno tutaj oczekiwać stabilności, raczej należy oczekiwać dużej zmienności, no i też pod tą zmienność można ewentualnie handlować, a presja popytowa na razie jeszcze się utrzymuje, no i brakuje też przesłanek, jakoby miałaby się skończyć. Więc warto na razie patrzeć na gaz jako instrument bardzo mocno spekulacyjny, na którym wzrosty i spadki są bardzo, bardzo dynamiczne. Złoto podbiło wczoraj bardzo znacząco, ładnie się tutaj rynek zachował, bo obronił tysiąc siedemset czterdzieści dolarów. Jednocześnie mamy także na wykresie dziennym wzrost cen obligacji T-note'ów, czy tych dziesięciolatek amerykańskich, co wspiera scenariusz wzrostowy na złocie. Niemniej, jeżeli popatrzymy na sam ten sentyment, to wybicie linii trendu, utrzymanie się ponad, a przede wszystkim dla mnie informacją pozytywną jest to, że rynek tego cienia od góry, który tutaj został wyrysowany, nie wykorzystał do spadków, tylko właśnie do wzrostów, czyli często jest tak, że sygnał do sprzedaży, który nie został wykorzystany, jest sygnałem do kupna. Opór teraz mamy na tysiąc osiemset trzydzieści dolarów. No i na srebrze również mamy odreagowanie, można wyznaczyć tą głowę z ramionami i teraz wybijamy ponad linię szyi, więc opór mamy na dwadzieścia trzy pięćdziesiąt, a później wyżej w okolicach dwadzieścia cztery osiemdziesiąt. Dolar do polskiego złotego tutaj utrzymuje się cały czas dość słabo tak naprawdę. Wprawdzie mamy troszeczkę od tych szczytów już niżej, ale no nie ma przy całym tym sentymencie pozytywnym, jeżeli chodzi o sentyment risk on, lubimy ryzyko, rosnące towary, surowce, plus potencjał rozwoju gospodarczego, który jest tak wskazywany w komentarzach, no to nie widać na wykresie, aby tak to miało mieć, tak to miało mieć miejsce. Widać, że ryzyko w postaci konfliktów na, na różnych terenach plus plus cały czas napięcia też wewnątrzkrajowe powodują, że jednak ryzyko jest dostrzeżane przez inwestorów i na ten moment wygląda, jakby miał tutaj rynek, miałby tutaj rynek jednak mieć te opory dalej. Więc na razie presja podażowa na polskim złotym nie odpuszcza. Dopiero spadek poniżej trzy dziewięćdziesiąt jeden na dolarze do polskiego złotego zmieni ten sentyment na spadkowy moim zdaniem. No i warto o tym pamiętać. Tak wygląda sytuacja na rynkach międzynarodowych, a to ma ogromny wpływ na to, co się dzieje w Polsce. Wspomniany WIG dwadzieścia, oczywiście ładne wzrosty chociażby między innymi przez banki. No i teraz zwracamy uwagę, czy zostanie obroniony ten poziom dwa tysiące czterysta trzydzieści jeden, a jeżeli spadki, jak spadki by się zaczęły, to czy będą przy mniejszym zaangażowaniu, czy uspokojeniu rynku, aniżeli te wcześniejsze wzrosty, bo tutaj tak naprawdę teraz jest ten moment dość kluczowy. Chciałbym zwrócić uwagę na spółki rolne i też chociażby grupy Azoty. Pojawiły się ostatnim czasem informacje, że wzrost cen gazu wpływa bardzo negatywnie na dostarczalność nawozów, co powoduje oczywiście wzrost cen, ale jednocześnie cały czas spółki związane z branżą właśnie nawozów twierdzą, że nie są w stanie przerzucić kosztów w stu procentach, w związku z tym nie oczekują wzrostu marż, jeżeli chodzi o azoty. Z drugiej strony spółki agro będą miały problem z odbiorem właśnie nawozów i tutaj rodzi to pewne ryzyko przy spółkach właśnie z branży rolniczej. Oczekuję wzrostów cen towarów, tylko najważniejszym, i dlatego też na przykład na Agrotonie jest sygnał kupna, natomiast problemem zasadniczym jest to, co będzie rosło bardziej, czy przychody tych firm, czy koszty. I podobnie właśnie w spółce Azoty Tarnów, czy Grupa Azoty, gdzie mamy fantastyczne wybicie, natomiast właśnie pytanie zasadnicze jest, czy te koszty gazu, bo tam poza oczywiście nawozami jeszcze jest drugi aspekt w grupie Azoty, czyli polimery. Tutaj z Chin mamy problemy z dostawami, co spowodowało właśnie ten ogromny wystrzał. No i na ten moment wykres wskazuje na to, że ten popyt jest jednak, jednak większy aniżeli podaż i można by było oczekiwać dalszych wzrostów, ale zwracam uwagę na to ryzyko, które się pojawia właśnie z bardzo dynamicznie rosnącymi cenami energii, cenami gazu przede wszystkim, które wywołują presję, presję kosztową, której spółki twierdzą, że nie są w stanie przerzucić w pełni na odbiorców. Zresztą na wielu krajach produkcja nawozów jest zmniejszona przez te właśnie czynniki ryzyka i te czynniki zmienności, które powodują, że spółki musiałyby dostarczać poniżej kosztów produkcji azoty. Czekają na ustabilizowanie się cen na wyższych poziomach, jeżeli chodzi o właśnie nawozy, i dopiero wtedy wznowienie produkcji. Natomiast tutaj no, polskie spółki no, należą do Skarbu Państwa, czy to Grupa Azoty, czy, czy inne firmy, które na przykład zostały przejęte przez P K N, a więc tutaj jest wsparcie z tej strony, tak, no bo centralnie planowane założenia tutaj są realizowane, żeby jednak produkcja działała. Więc niestety strona kosztowa w tym aspekcie daje się we znaki. Jednak w średnim terminie uważam, że cena gazu ma większe prawdopodobieństwo do zejścia na niższe poziomy, pewnie nie tak niskie jak dolar pięćdziesiąt, ale w rejon dwa czy trzy dolary myślę, że cena mogłaby spaść ze względu na wzrost chociażby podaży gazu, ale o tym będę właśnie mówił na masterclassach, więc tutaj już nie będę wyprzedzał. No i wtedy w średnim terminie, czy nawet w długim, spółki nawozowe mają szansę na utrzymanie wyższych marż z produkcji właśnie nawozów, ale w krótkim terminie jest duże ryzyko, że raporty będą właśnie obciążone stroną kosztową, więc duża zmienność jest tutaj widziana. Jeżeli chodzi o spółkę Grupy Azoty, no to opór mamy kolejny na trzydzieści cztery pięćdziesiąt, a później wyżej na trzydzieści osiem złotych, a wybicie ponad O P S na trzydzieści jeden złotych zmienia sentyment ze spadkowego na wzrostowy. Moim zdaniem bardzo ważne wsparcie jest na trzydzieści złotych, trzydzieści złotych pięćdziesiąt groszy. Rynek nie powinien spaść poniżej tego poziomu, jeżeli ma utrzymać trend wzrostowy. Na spółce Agroton zwracam uwagę na poziom siedem sześćdziesiąt. Cena nie może spaść poniżej tego poziomu, jeżeli faktycznie ma się utrzymać tendencja wzrostowa. Na razie wygląda to na korektę i poza tym ryzykiem, o którym wspomniałem, czyli właśnie tej stronie kosztowej, nawozowej, to dla spółek agro cały czas ceny towarów, surowców powinny wspierać wzrosty. K G H M, wspomniana miedź, bardzo fantastycznie rośnie. Zresztą o K G H M-ie wielokrotnie miałem okazję wspominać przez minione półtora tygodnia. Pojawiały się informacje właśnie bardzo ciekawe tutaj szóstego października, później siódmego października, wolumenowe, bardzo ładny układ, który wskazuje na to, że było zatrzymanie, no i ostatecznie wybicie z tej małej konsolidacji było, było w górę jedenastego października, no i od tamtej pory rynek rusza w kierunku sto siedemdziesiąt cztery, a może nawet wyżej. Moim zdaniem jest szansa na odwrócenie długoterminowe trendu, dlatego że jeżeli popatrzymy na jeżeli popatrzymy na układ szczytów i den, to tu jest ostatni potwierdzony szczyt, więc już te odwrócenie trendu ma miejsce według metody, metody szczyty i dna. Co więcej, właśnie ta technika wolumenowa też tutaj wskazywała na coś istotnego. Zresztą w, w, w tą sobotę, w najbliższą sobotę w Krakowie będziemy mieli okazję się spotkać i też właśnie przy okazji tej konferencji w Krakowie, tam jest więcej osób bardzo ciekawych, dlatego że poza mną będzie jeszcze miał okazję Jacek Kubrak przedstawić swoje strategie, swoje podejście w tym przypadku, właśnie wyjaśnić troszeczkę na temat strategii i taktyk. Natomiast Maksymilian Bączkowski z Comparica przedstawi budowanie konta na podstawie sprawdzonych setupów, czyli jak powiększać swoje skuteczność, swoją skuteczność transakcji, a Piotr Zając ma bardzo ciekawy wykład na temat tego, w jaki sposób podchodzi do kryptowalut inaczej niż tak czysto spekulacyjnie. Więc serdecznie zapraszam w sobotę szesnastego października, godzina dziewiąta, potrwa, konferencja potrwa tak do szesnastej, siedemnastej, więc jest dużo czasu, żeby sobie porozmawiać, spotkać się Więc serdecznie, serdecznie zapraszam. To już w najbliższą sobotę. No ale też poza tą sobotą będziemy mieli okazję się spotkać jeszcze w dwóch miastach, bo byliśmy w tym ro-, w tym tygodniu, w tym tygodniu w Poznaniu, w Szczecinie oraz Wrocławiu, ale teraz będziemy jeszcze we wtorek w Sopocie, a w środę w Łodzi, więc też serdecznie zapraszam, artyści rynków kropka p l, więc tam też można się zapisać. Więc K G H M na ten moment prowzrostowo, spadek poniżej sto sześćdziesiąt złotych byłby dla mnie oznaką słabości. J S W natomiast bardzo ładnie też dalej idzie na północ, mamy wybity poziom oporu sześćdziesiąt, czy pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć złotych. No i teraz otwiera się droga do tych wspominanych przeze mnie wcześniej sześćdziesięciu pięciu złotych jako kolejna bardzo ważna bariera. Na ten moment sentyment wokół dre-, wokół węgla cały czas jest bardzo pozytywny. Oczywiście zmienność się będzie pojawiała, ale pamiętajmy, że tak naprawdę chodzi o cenę w średnim terminie. Spadek poniżej poziomu pięćdziesięciu pięciu złotych byłby oznaką słabości, a według metody szczytu i dna dopiero spadek poniżej czterdzieści siedem czterdzieści trzy oznaczałby załamanie trendu spadkowego, więc tutaj na ten moment bardzo ładny trend cały czas trwa. Jeżeli chodzi o Bogdankę, no analogicznie, chociaż tutaj troszeczkę zwolniło tempo, bo rynkowi zabrakło siły do wybiciu pięćdziesięciu, wybicia pięćdziesięciu złotych. Niemniej jednak informacje, które się pojawiają z Bumechu z kolei, e, tutaj mamy dwa razy informacje na temat kontraktów, które się pojawiły, sto czterdzieści pięć milionów złotych netto, e, umowa węgla do krajowego odbiorcy, a sto siedemdziesiąt milionów złotych, przepraszam, powiedziałem euro, złotych, e, oczywiście złotych, do amerykańskiego mm, jakiegoś konsorcjum, więc generalnie pojawiają się, e, pojawiają się kontrakty, bardzo wymierne wartości, które wspierają ruch wzrostowy na Bumechu, który okazuje się, że przejmując kopalnię zrobił złoty deal. E, na ten moment warto zauważyć, że ten ruch wzrostowy jest bardzo dynamiczny i warto wspierać się wsparciem w rejonie dwadzieścia cztery czterdzieści, dwadzieścia trzy sześćdziesiąt. Spadek poniżej tej strefy oznaczałby prawdopodobnie już oznakę słabości, dlatego że mamy ogromne wolumeny razem z informacjami, więc jeżeli te informacje nie były wcześniej w żaden sposób w cenach, no to powinno to dalej powodować wzrosty spółki. Natomiast jeżeli dojdzie do korekty, no to widać, że już inwestorzy wykorzystują takie dobre informacje do sprzedaży, więc zwracamy uwagę, ale na razie moim zdaniem sentyment jest na tyle pozytywny na generalnie węglu, że ten trend jeszcze ma szansę się utrzymywać dłużej. Oczywiście sytuacja w Bumechu jest skrajnie inna niż była jeszcze kilka lat temu, dlatego też trudno tutaj wiązać historię spółki z tym, co się dzieje teraz, ale opory, które mamy na wykresie, to jest trzydzieści trzy pięćdziesiąt, a później taka przestrzeń się robi do czterdziestu ośmiu złotych. W tym wszystkim Famur również zachowuje się bardzo ciekawie, mamy cały czas pokonywane nowe szczyty, trend wzrostowy trwa, nic się tutaj nie zmieniło.
Mamy też zaatakowany poziom trzy pięćdziesiąt. Ja zwracam uwagę, bo spółka jest cały czas w ciekawych firmach. U nas wskazywana była w, w tutaj na niższych poziomach, w okolicach dwa czterdzieści, jak dobrze pamiętam, czy dwa trzydzieści, że, że warto ją kupić drugi raz, bo wcześniej też o niej mówiliśmy. Natomiast tutaj warto zauważyć, że rynek dobił do poziomu, który wcześniej był wskazywany jako poziom docelowy. My podnieśliśmy ten poziom docelowy, dlatego że uważamy, że tutaj te napływające informacje odnośnie węgla, odnośnie całego sentymentu w gospodarce węglowej, no i też kontrakty, które się pojawiają w Famurze, chociażby ze spółkami amerykańskimi, powodują, że ten sentyment się może utrzymywać dłużej, dlatego podnieśliśmy poziom docelowy i na ten moment rynek po pokonaniu tego, tej bariery powinien się kierować w stronę czterech złotych, a później mamy taką fantastyczną, bardzo silną strefę oporu na cztery pięćdziesiąt. Przypominam, Famur rośnie nie tylko ze względu na węgiel, ale także ze względu na to, że zmienił się tam profil niejako działalności na wytwarzanie energii także fotowoltaicznej, z fotowoltaiki, więc to jest też czynnik, który powoduje poprawę sentymentu. Wolumen na ten moment też bardzo ładnie rośnie. Widać, że zaangażowanie też inwestorów tutaj jest dość duże. Teraz wsparcie mamy na trzy trzydzieści jeden, a spadek poniżej dwa dziewięćdziesiąt zanegowałby scenariusz wzrostowy. Tutaj jeszcze warto spojrzeć, bo być może można przesunąć ten poziom negacji wyżej. No tak idealnie, ja nie lubię takiej precyzji na rynku, bo jest zbyt dokładna, ale warto zauważyć, że te trzydzieści procent, czyli jedna z zasad szczytu Fiden, została dotknięta, no nie przebita, ale dotknięta, czyli od tego szczytu z wczoraj, trzynastego października, rynek spadł do poziomu trzy trzydzieści cztery. Tutaj jeszcze w Squaberze za niedługo będą niższe interwały czasowe, więc będziemy mogli sobie trochę większą precyzję swoich analiz wykonać i też na pewno będziemy z tego korzystali. Natomiast tutaj ja bym się utrzymał na ten moment ze ostatnim potwierdzonym dołkiem na poziomie dwa dziewięćdziesiąt, dlatego że mamy też bardzo ważne, bardzo ważną strefę wsparcia w rejonie trzy trzydzieści, trzy dwadzieścia, więc rynek mógłby w ten rejon spaść, znowu się pokonsolidować i iść dalej na północ, a spółka ma dalej potencjał. Inne firmy, C D Projekt atakuje bardzo ważny opór i tutaj zwracałbym na to uwagę przede wszystkim ze względu na to, że już od kilku dobrych chwil mówię o C D Projekcie, że zanosi się na korektę do dwustu czterdziestu złotych, no i tak naprawdę to się zaczyna kreować. Mamy bardzo ciekawe poziomy tutaj obronione, czyli te sto sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt cztery złote. Po raporcie, który był zły, rynek nie był w stanie spadać niżej. Pojawiła się też informacja wtedy o zaangażowaniu większym głównego akcjonariusza i od tamtej pory rynek nie jest w stanie spadać. Mamy też dobry raport ostatni, który wywołał falę wzrostową, no i teraz rynek to przyspiesza. Jeżeli uda się w tym tygodniu zamknąć cenie ponad dwieście dziesięć złotych, czyli utrzymać się powyżej tego poziomu, moim zdaniem zmieni się pewien sentyment i dla mnie cele na dwieście czterdzieści będą pierwszymi celami, do których cena będzie rosła.
I tam zobaczymy, na ile tej wiary w sukces C D Projektu, czy sukces w odrodzenie C D Projektu będzie. Więc na ten moment cały czas dwieście czterdzieści złotych podtrzymuję sprzed już kilku tygodni, nawet kilku miesięcy, bo to już od czerwca gdzieś o tym mówimy, w tym poziomie, utrzymuję tą, tą, tą perspektywę. Eurocash, no spółka, która była przez nas wskazywana jako ciekawa, tam zabrakło siły, znowu rynek wybił. No i teraz zobaczmy, że testujemy po raz kolejny dołki. Trudna sytuacja moim zdaniem na Eurocashu, dlatego że też pojawiły się raporty, ale też pojawiła się restrukturyzacja dalsza, zamykanie sklepów nierentownych, czy tam tego części biznesu, która jest nierentowna, co w długim terminie jest dobrą informacją. Poza tym angażują się w sprzedaż online, więc to jest znowu dobra informacja, ale z drugiej strony cały czas utrzymujemy się w tym ruchu spadkowym. Dopiero wybicie ponad dwanaście dwadzieścia pięć byłoby informacją o załamaniu trendu spadkowego, no i byłaby szansa wtedy na ewentualne odwrócenie się tendencji na wzrostową. Ja bym zwrócił uwagę na jedną niepokojącą sprawę. Znaczy z jednej strony ta świeca tutaj z dwudziestego września jest ok, mamy długą świecę, zatrzymanie, można by było powiedzieć, że w porządku, ale brakuje zaangażowania na wzrostach, więc dla mnie na razie jeszcze jakby tak super okazji tutaj nie widzę, ale wybicie ponad dwanaście dwadzieścia osiem doszłoby do załamania trendu, no i wtedy być może też i sentyment się zmieni na spółce. Zwracam uwagę, bo jesteśmy cały czas w tym rejonie jedenaście pięćdziesiąt, gdzie już tutaj dołki były, więc może, może coś się pojawi, ale jeszcze nie dostrzegam okazji. G P W zwracam uwagę, dlatego że w moich oczekiwaniach G P W powinno radzić sobie dość dobrze. Tam największym czynnikiem ryzyka jest ewentualnie odejście od handlu energią na G P W. Natomiast popatrzmy, jak się zachowuje kurs, gdzie mamy mocne spadki, e, tak naprawdę po dywidendzie pogłębione dość znacząco. Poziom czterdzieści złotych jest takim najlepszym poziomem, ale po drodze mieliśmy bardzo fajną świeczkę tutaj dwudziestego drugiego września, gdzie duża świeca podażowa przy dużym wolumenie po raporcie finansowym i później zatrzymanie, którego rynek już znacząco nie był w stanie pogłębić. Wybicie ponad czterdzieści dwa dwadzieścia pięć stworzyło nam scenariusz wzrostowy. I tak naprawdę ten rejon, czyli czterdzieści dwa złote, jest teraz takim najistotniejszym dla mnie wsparciem. Spadek poniżej będzie pokazywał, że jednak sentyment negatywny przejmuje kontrolę, a wzrost ponad czterdzieści cztery dwadzieścia potwierdzi scenariusz wzrostowy, bo tu będzie się rysowało takie ładne odwrócenie trendu. To, czego bym potrzebował w tym wykresie, to właśnie wzrostów przy dużym wolumenie, które by potwierdzały to, że sentyment pozytywny się tutaj po-, pojawił. My na, na spółce często jest taki okres przestoju, tak jak tutaj to widać, tak rynek się gdzieś tam po tej dywidendzie waha, dopiero gdzie dochodzi taki trzeci kwartał, gdzie mamy już informację o tym, jakie te zyski za ten kolejny rok prawdopodobnie będą, no to wtedy dopiero spółka zaczyna wyceniać potencjalną dywidendę, chociaż tutaj wiemy, że ona będzie wynosiła około dwa sześćdziesiąt, bo to już zostało praktycznie zapewnione, czy też powiedziane, tak, a zyski spółki dają taką możliwość, aby tak było.
Więc na ten moment na G P W zwracam uwagę, bo jeżeli będzie utrzymywał się trend wzrostowy, wolumeny będą prawdopodobnie rosły, debiutów będzie coraz więcej, więc to wszystko spowodowałoby, że G P W może być dobrą firmą, a dywidenda właśnie rzędu dwa pięćdziesiąt, dwa sześćdziesiąt przy bieżących cenach może być już w miarę atrakcyjna, chociaż pamiętajmy, jaka jest inflacja na ten moment. Spadek właśnie poniżej poziomu czterdzieści dwa złote otworzyłby drogę do tych czterdziestu, co byłoby dla mnie bardzo atrakcyjnym miejscem. C C C po wynikach dzisiaj rośnie trzy dwadzieścia, czy trzy przecinek dwa procent, więc to jest dobry odbiór raportu C C C. Wybicie ponad sto dwadzieścia osiem złotych mogłoby poprawić sentyment, ale zwracam uwagę na ten moment na to, że ten poziom był tak często broniony i przy dużym zaangażowaniu inwestorów, że będzie trudno to zrobić. Musiałby być naprawdę duży popyt. Jeżeli po tych wynikach rynkowi nie uda się pokonać stu dwudziestu siedmiu, stu dwudziestu ośmiu złotych, a wtedy sentyment podażowy mógłby być coraz, coraz to większy. Spadek poniżej poziomu stu trzynastu złotych byłby oznaką pogłębienia czy chęci pogłębienia korekty w kierunku sto pięć, a później dziewięćdziesiąt pięć złotych. Wybicie ponad sto dwadzieścia osiem myślę, że otworzyłoby dość dynamicznie ruch do stu czterdziestu, a później ewentualnie do poziomu stu pięćdziesięciu złotych jako dwa kolejne bardzo ważne opory. Natomiast inna sprzedaż detaliczna Pepco, bo tam mamy odzież, natomiast tutaj szersza strona, też raport bardzo fajny, ale rynek już tak mniej optymistycznie do tego podchodzi. Mamy lukę cenową, utrzymanie się na razie powyżej. Ja przypominam, że Pepco tutaj załamało nam trend najpierw spadkowy, natomiast z drugiej strony, jak popatrzymy na, na to, co się wydarzyło dalej, no to tutaj ten poziom, tak, ten poziom tu został też wybity, więc na ten moment trzeba jasno powiedzieć, że ten trend został znowu załamany. Więc krótko mówiąc, taka stabilność, konsolidacja się tutaj pojawiła na Pepco. Być może czynnikiem, który powoduje też lekkie osłabienie sentymentu na Pepco, jest to, co się dzieje na Dino Polska. Dino Polska dzisiaj otrzymało rekomendację Morgan Stanley, jak dobrze pamiętam, albo jakiegoś innego takiego Goldman Sachsa, czy, czy nie, nie chciałbym skłamać, ale któryś z tych dużych banków na temat właśnie ceny, że należałoby sprzedawać. Ciekawa informacja. Jak wiemy, takie rekomendacje się czasami pojawiają na przekór temu, co się dzieje, natomiast tutaj akurat jest o tyle racja, znaczy ma, ma sens to wszystko, co się dzieje, ze względu na to, na jakich poziomach Dino Polska jest. Oczywiście wyniki rosną, spółka się rozwija, więc jak najbardziej w, w długim terminie cały czas ta spółka jest ok, ale wsparcie na poziomie trzysta czterdzieści cztery złote jest ostatnim potwierdzonym dołkiem i spadek poniżej tego poziomu mógłby załamać nam trend, a przy dzisiejszym zaangażowaniu inwestorów, gdzie już mamy obroty no, ponad połowę tego, co było wcześniej, Widać, że, że ma, mamy potencjał do tego, żeby faktycznie takie wybicie było. Niemniej jednak zwracałbym jeszcze uwagę na trzysta dwadzieścia trzy złote. Spadek poniżej tego poziomu mogłoby rozpocząć w końcu większą korektę na spółce. Ja przypominam, że Dino Polska to jest spółka, która jest pewnego rodzaju fenomenem na G P W, ponieważ rzadko dzieją się takie debiuty, które od początku tak naprawdę dają inwestorom zyski. Cały czas spółka rośnie, oczywiście z korektami po drodze, bo to też trzeba jasno powiedzieć, te korekty też nie były małe, bo czasami tam trzydziesto nawet procentowe. Natomiast przeważnie były one okazjami do tego, żeby podłączać się pod ruch wzrostowy. Rośnie oczywiście czynnik ryzyka w postaci ewentualnego przewartościowania, czy też wzrost, bo jakby dla takich sklepów jak Dino Polska wzrost inflacji nie stanowi co do zasady problemu, dlatego że dość łatwo jest przenosić wzrost inflacyjny na konsumentów. Natomiast problem jest oczywiście ze skalą działalności. Jak każda firma, a także i Dino w końcu dojdzie do sufitu, że rentowność postawienia nowych sklepów już nie będzie tak duża, zwłaszcza że teraz, kiedy grunty rosną, ceny gruntów rosną, ceny budowlane również rosną, to dla Dino Polska czynnikiem kosztowym mogą stać się, czy jakby rentowność nowych sklepów może spadać nie ze względu na brak czy, czy spadek rentowności samego biznesu, co po prostu bardziej większe koszty postawienia nowej jednostki. Więc tutaj bym zwracał na ten czynnik uwagę, który może być niedoceniany przez inwestorów, bo Dino stawia bardzo dużo sklepów, a nie da się ukryć, że pewnie w raporcie za trzeci kwartał zobaczymy już tutaj, jaki był wzrost kosztów postawienia tych sklepów. Więc na to zwracam uwagę, być może czynniki te będą decydujące, ale na ten moment jeszcze cena jest w trendzie wzrostowym. No i dzisiaj spada ze względu właśnie na tą rekomendację banku, dużego banku inwestycyjnego. Spadek poniżej trzysta czterdzieści cztery załamywałby ten trend, otwierał drogę do trzystu trzydziestu, a później, jeżeli to by było pokonane, no to mielibyśmy już moim zdaniem odwrócenie pewnego sentymentu i być może byłaby to w końcu okazja do tego jakiejś większej przeceny Dino Polska, e, która później można by było wykorzystać do kupowania. Na razie czekamy na rozwój sytuacji. Ja osobiście e, Dino się przyglądam i, i jestem ciekawy, jak się sytuacja rozwinie właśnie w kontekście tych wyższych kosztów, o których mówiłem. Dziękuję wielkie za uwagę. Zapraszam oczywiście do Squabera Premium. Teraz wprawdzie moich podsumowań jest troszeczkę mniej ze względu właśnie na trasę z C M C Markets, ale już od przyszłego tygodnia, to jest ostatni tydzień i później wracamy do codziennych podsumowań, do dziennych, czy komentarze, sygnały, to wszystkie rzeczy są robione, tylko właśnie te podsumowań moich jest trochę mniejszych. No i przypominam o tym, że od pierwszego listopada cena abonamentu Squabera Premium wyjdzie w górę ze względu na rosnące koszty, ale nie tylko przez to, bo ja bym chciał podkreślić, że Squaber to jest aplikacja, która stale się rozwija. Rozwijamy zespół, rozwijamy rynki, będziemy rozwijać rynki, które będziemy analizować i dostarczać nowe rozwiązania, nowe sygnalizacje, nowe alerty. To wszystko powoduje, że Squaber rośnie w siłę po prostu i dostarcza coraz więcej wartościowych rzeczy. No a dodatkowo, dodatkowo tutaj ta presja inflacyjna wywoła, wymaga na nas po prostu rozwoju. Natomiast Ważne jest też to, że osoby, które już mają zakupionego Squabera Premium lub kupowały Squabera Premium w przeszłości, to mają gwarancję niezmienności ceny. E, więc nawet jeżeli cena podskoczy za jakiś czas, dajmy, miejmy nadzieję, że takiej sytuacji nie będzie w Polsce, ale jeżeli byłaby hiperinflacja, superinflacja, e, mielibyśmy wzrosty tutaj nawet o sto procent abonamentu, to te osoby, które na ten moment sobie zagwarantują cenę, będą miały tą cenę zawsze dostępną. Zapraszam serdecznie, zapraszam też do Artystów Rynku, zapraszam do X T P Masterclass, ale także do konkursu I N G Turbo, gdzie wirtualnymi pieniędzmi masz możliwość wygrania rzeczywistych nagród. Teraz gra, trwa sesja rozgrzewkowa, czyli pierwszego, znaczy do, do, do jutrzejszej sesji, a od poniedziałku już będzie ta sesja no, zasadnicza. No a nagrody są bardzo atrakcyjne, bo bez ryzyka możecie wygrać chociażby zegarki, smartwatche, Google, Google V R albo też i kamerę GoPro. No tu jest nagród jest ogrom, tak? Konsola Nintendo, bardzo fajne, wartościowe rzeczy, które warto mieć w domu, natomiast przede wszystkim wziąć udział, zauważyć, jak działają certyfikaty turbo, jak można tymi rzeczami handlować, żeby zwiększyć swoją efektywność. Serdecznie zapraszam, no i do usłyszenia już jutro na podsumowaniu sesji w Squaberze Premium. Pozdrawiam, Marcin Tuszkiewicz.